Angulas, ¿no?
To węgorzyki. Walizki z rybami i ich właściciele trafiają do urzędu celnego.
Ponemos aquí las maletas.
Proszę je tu postawić. Skontrolują je celnicy i urzędnicy podatkowi.
Cuatro bolsas por aquí.
4 worki. Szybko się potwierdza, że ryby to węgorzyki.
Vienen refrigeradas, aisladas, con oxígeno inyectado para que puedan aguantar durante todo el viaje.
Nie są schłodzone i mają tylko tyle tlenu, by przetrwać podróż. W workach jest pełno ich śluzu, czyli są pod wpływem dużego stresu.
Y toda esta baba que se ve aquí dentro de la bolsa es porque ya están sufriendo estrés. Estamos haciendo la gestión rápida para hacerla sufrir lo menos posible y de hecho no vamos a abrir las otras maletas para que ya puedan llevarse a los compañeros lo más rápidamente posible para que los puedan reintroducir en su hábitat de nuevo.
Spieszymy się, by cierpiały jak najkrócej. Nie otworzymy pozostałych waliz, by koledzy mogli jak najprędzej wypuścić ryby do wody.
Este tipo de ángulas son muy apreciadas en el mercado asiático y pueden llegar a alcanzar hasta los 6.000 euros el kilo.
Węgorzyki bardzo cenione w Azji osiągają cenę 6000 euro za kilogram. Wiele osób chętnie tyle zapłaci, ale nie chodzi im wyłącznie o smaczny obiad.
Actualmente allí en China han desaparecido la anguila japónica y por eso vienen aquí a las aguas continentales europeas para coger la anguila anguila, la europea, que también están esquilmando nuestra raza.
W Chinach wyginął węgorz japoński, więc przyjeżdżają tu po odmianę europejską i poważnie naruszają jej liczebność. W każdej walizie są dwie styropianowe skrzynki z 6 workami o wadze kilograma. Łącznie 24 kg cennego narybku, który w Hiszpanii kosztuje około 1000 euro. Niebagatelny zysk dla przemytników.
Unos 60.000 euros por maleta.
60 tysięcy na walizce. Przepadło 240 tysięcy euro. A stracić można znacznie więcej. Ale są i dobre wieści.
La Diputación de Guipúzcoa se hará cargo de las angulas para de nuevo reintroducirlas en su hábitat natural.
Zarząd Terenów Zielonych zajmie się węgorzami i wypuści je w ich naturalnym środowisku. I nie będzie to Azja.